O, już się spóźniłem. No to teraz już poważne ściganie. Więc spróbuję podsumować moje odczucia z pierwszych 2 tygodni, z poprawek poczynionych w ACE w ciągu pierwszych 2 tygodni. Jest zdecydowanie płynniej. W tym momencie jest to 80 klatek przy ustawieniach średnich graficznych i 10 graczach komputerowych. I gra chodzi absolutnie wspaniale. Jeżeli komukolwiek zdarzają się jakieś przygody, spadki klatek, to polecam zresetować. U mnie zdziałało to cuda. Force feedback jest mega przyjemny. Z ciekawości odpaliłem iRacing i porównałem sobie, jak ta MX-5 zachowywała się w iRacing i czasy, które uzyskiwałem, były podobne bardzo. Różnił się raczej dziesiątkami niż sekundami. W iRacing mam wrażenie, że zawieszenie jest bardziej sztywne, mniej jest przechyłu samochodu przód-tył, który przecież w tego typu wózkach są dosyć potężne, bo tu mamy, to nie jest Formuła 1, w której w zasadzie nie ma tego przeniesienia aż tak odczuwalnego, nie jest ono aż tak wizualnie zaznaczone. Tutaj czuć to bardzo mocno. Podoba mi się mega to, jak dobrze czuć utratę masy na tylnej osi. Jak przy hamowaniu zaczynasz na palcach czuć to, że ta tylna oś została odciążona, więc ona naturalnie ma tendencję do tego, żeby sobie podryfować w którymś kierunku. I jak zaczynasz na te informacje reagować odpowiednio szybko, to jesteś w stanie na takim lekkim drifcie, lekkim uślizgu sobie tym samochodem popracować i autentycznie od razu czuć, jak dasz trochę gazu, że ten ciężar samochodu przenosi się z powrotem na tył i zaczyna dociążać tę oś, przez co od razu kierownica robi się sztywniejsza.
Czuć w momencie, kiedy dasz za dużo gazu, że ten tył znowu robi się lżejszy, że kierownica zaczyna lżej chodzić. Moim zdaniem fenomenalnie czuć przeniesienie balansu samochodu. Jeżeli chodzi o nowe tory, nic nowego się nie pojawiło. Jeżeli chodzi o samochody, też za wiele się nie pojawiło. A porównanie do iRacing moim zdaniem na razie jest na takim etapie, że jako kierownik iRacing zacząłbym się pocić, bo jest niebezpiecznie dużo talentu nieokrzesanego, na razie takiego grubo ciosanego, ale widać talent. Widać duże predyspozycje, które teraz muszą być poparte jeszcze, wydaje mi się, dosyć długą i precyzyjną pracą i mnóstwem optymalizacji. Ale prowadzenie samochodu, czyli to, co dla mnie na przykład jest najważniejszym kryterium dla postawienia tezy, że jest to symulator, to moim zdaniem jest bardzo przyjemne. Wiadomo, będzie ono różne w zależności od wózka. Komuś podchodzą bardziej samochody GT3, komuś będą bardziej podchodziły jakieś muscle cary, komuś ta wspaniała MX-5, ten hultaj drogowy, ale moim zdaniem potencjału jest tu bardzo dużo. Na razie nie polecam Suzuki, nie polecam Laguny Seki. Mam wrażenie, że tam jeszcze nie jest najlepiej. No, to była taka sytuacja, gdzie było za mało ciężaru z tyłu i po prostu nie dało się już tego wyprowadzić. Ale było to mega miłe i w porównaniu do ACC zrozumiałem, czemu to się wydarzyło. W Assetto Corsie Competizione mam tak, że często, jeżeli tracę kontrolę nad samochodem, nie rozumiem czemu. Nie rozumiem, nie Nie czuję, żebym dostał informację o tym, że za chwilę świderski oberwiesz, albo za chwilę no, będziesz jechał w zupełnie innym kierunku. Tutaj mam te informacje, tutaj zazwyczaj kończy się to źle w momencie, kiedy zignoruję tę informację albo pomimo czucia jej postawię na brawurę. W porównaniu do Assetto Corsy pierwszej zdecydowanie lepiej czuć oponę. Zdecydowanie lepiej czuć to, że ten samochód nie jedzie na wykałaczkach, tylko że tam są balony napełnione powietrzem, które po prostu wymagają od ciebie precyzji. Tu wspaniała ta podsterowność. W momencie, kiedy dodajesz gazu, od razu pojawia się podsterowność, wynosi cię na zewnątrz tego zakrętu. Tutaj znowu staram się o to, żeby było trochę ciężaru z tyłu i już nie ma tego uślizgu. Może się pojawić uślizg w momencie, kiedy zaczną się gumy ślizgać od za dużej ilości gazu, co też jest wspaniałym odczuciem. Tak jak na przykład tutaj. Trochę za dużo gazu, trochę indukowane, ale udało się uzyskać poślizg. Tutaj tak samo. Wspaniałe to jest. Autentycznie mam tak, że chciałoby się więcej. Że chciałbym, żeby to Assetto Corsa Evo było bardziej pełne. Żeby można było już się z kimś pościgać, zobaczyć jak ktoś sobie radzi, nie jak te idiotyczne tutaj AI, bo ono na razie jest z gatunku przewidywalno dziwnego. Ale sama przyjemność z jazdy uważam, że jest bardzo zacna. Czuć ciężar samochodu, czuć to, jak potrzebujesz wykonać tę kontrę, że wiesz, w którym momencie powinieneś przestać skręcać kierownicę w przeciwnym kierunku, bo już czujesz pod palcami, że złapałeś przyczepność i nie musisz bardziej. Możesz już prostować. Ja to lubię, ja jestem tego fanem. Ja będę często tu zaglądał, bo sama przyjemność z jazdy uważam jest warta tego, żeby w tym early accessie kupić to i po prostu pościgać się nawet z tym AI.
Zwłaszcza, że jak oni się postarają i zrobią porządny multiplayer, nie taki, który będzie wymagał Low Fuel Motorsport, tylko taki multiplayer, który będzie od razu w platformie, to może być super ścigałka. I to właśnie ucząca dobrych instynktów za kółkiem. O. Nie sądziłem, że pachołek potrafi tak obrócić samochód, ale okazuje się, że tak. I to na ostatnim okrążeniu. To pokazuje, że nie można chwalić dnia przed zachodem słońca, ani nie doszacowywać potęgi słupków. Natomiast moim zdaniem każdy, kto lekceważy potencjał tej gry, popełnia bardzo duży błąd. To będzie jeden z najlepszych symulatorów trzeciej dekady naszego tysiąclecia. Potężna teza jak na koniec i przyjechanie na prawie ostatniej pozycji. Ale taką tezę stawiam, jestem ciekawy waszego zdania. No i co, kochani, do następnego.